Witam wszystkich, jest dzisiaj ze mną Janusz, Johnny dwa pięć dwa pięć i ciastko Solówka.
Cześć! Jestem Patryk Ciastko, dzień dobry.
Witam.
O Jezus. I gramy sobie z widzami, którzy są z fanpage'a, link w opisie, na Inferno, ale na takim trybie, gdzie my, terroryści, możemy plantować pakę na całej mapie, nawet tutaj, aha,
Spokojnie, ja tylko zresetowałem licznik na sześćdziesiąt sekund.
na respie, gdzie stoimy i gramy do, do dziesięciu rund, żeby nie przedłużać. Jeszcze ile łapek mają wbić? Ciastko, powiedz.
Yy, mogą zostawić tysiąc dziewięćset dwadzieścia jeden.
Okej, tysiąc dziewięćset dwadzieścia jeden, dawaj start i lecimy wtedy.
Pyk, dobra. Jaka taktyka?
Dobra.
Aha! A dobra, nieważne.
<laughs> Taktyka, w sumie obojętnie gdzie tutaj można plantować. I dziesięć sekund jest na...
O, mam paczkę.
Chodźcie do tego domku przy balkonie.
Yy, teraz o. I się wyświetla napis, że za dziesięć sekund możemy splantować.
Dobra, chodźcie.
O pięć, cztery, trzy, dwa.
Dobra, i ten domek, i stoimy, będziemy siedzieć wszyscy.
Zielony? O, on się walił z paką.
No właśnie padłem.
No chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Czekaj, idę, idę, idę. Dobra, splantuję tu.
Dobra, dawaj.
<laughs> Przy...
Nie, do tego domku obok.
Dobra, tu, tutaj dam.
I useless.
No nie.
Useless, nie?
No.
Useless beach.
O Boże.
O, o. Jest chyba gdzieś blisko. I siedemdziesiąt pięć sekund jest na wybuch bomby, jak coś, więc mają czasu sporo.
Dobra, kot mi chcesz wyjść? Mary.
<laughs> Chyba idą tam od twojej strony.
No i wyszedł. Idzie, idzie domkiem. Zablokowałem się o to gówno! dziewiętnaście ma, dziewiętnaście ma. Ostatnie dziewiętnaście. Na hita, bez kevlara jest.
Jest, dobra.
No.
Nice.
Ty kurna, za łóżko się zablokowałem.
Nice. jeden zero.
Kumasz to?
<laughs>
Dobra.
Ktoś na, ktoś na speco siedzi.
Nie siedzi.
Dobra, na razie może siedzieć, bo nie przeszkadza.
Ale ktoś klawiaturę wpizga.
Być może to ja.
<laughs> Grzesiu.
No ja, bo mi się mikrofon.
Ej, plantuj tej na tej tym na drzewku.
Gdzie? Tutaj? Tu?
Ta, na bananie tam przy drzewku.
Dobra, splantuję tu w krzaku.
Nie no, spray to nie wchodzi w ogóle. Ej, raszują.
Czekaj, plantuję. Ochroń. Dobra, sie siedzi. Jest, aj kurde, nie zdążyłem go. Na badanie jest minus trzydzieści. Dobra.
Wow,
<laughs> Porobił.
Nice.
rozdał.
Huh, ktoś nagrał?
<laughs> Nieźle. No ja akurat patrzyłem.
No, i git.
Łatwy tutaj mają w sumie terroryści, nie?
Dobra, kupuję M P siedem i też tak chcę zrobić.
<laughs>
Ty, a może tu splantujemy?
Masz spróbować.
No dobra.
Dobra.
<laughs>
Rozkładaj się z tym straganem.
Dobra, stragan rozwinięty. I czekamy.
Na midzie jest. Przebiegł. Drugi.
Trzech! Trzech tam jest.
No, wiem.
Ale w trupie, w racie będzie.
O. <laughs> C T tutaj w sumie chyba nie ma szans nawet. Idę go zabić.
Drugi mit. Drugi mit, mam zero.
Przecież tu się nie da strzelać z tej broni.
O nie, dostał. O, w domku jest. Minus trzydzieści trzy, sto dziewięćdziesiąt. Uuu, ktoś wyszedł chyba.
Nice.
Uff.
O, trzy zero.
A ja chciałem powiedzieć jeszcze, że ja renderuję film i mam bardzo mało F P S-ów.
Dobrze, szanujemy.
Ale serwer działa spoko, je-, jest dobrze.
A ja też chcę zaplantować. Halo, dajcie mi następną rundę bombę.
Tak jeszcze w sumie, nie wiem, z cztery rundy i by się zmieniło z strony, nie? Bo tak, żebyśmy jeszcze w C T zagrali. Gdzie plantujesz? A, tu. Dobra. Banan coś są. Zginął. O nie, na bananie jest ostatni. Połowę ma.
Ja mam dziewiętnaście.
Bo ten spray to jest jakiś ułomny.
O, o.
Mam dziewiętnaście H P, idę na info.
Wygrajcie. Idzie. Dobra, pięknie. Ciekawe jak w C T, nie? <laughs> Jest.
Mi się wydaje, na tej mapce jakiś recall jest kurwa zmieniony.
To właśnie dla broni głównej, nie?
Nie.
Nie wiem, gram P siedem, nie widzę.
Ja mam normalnie. Ja mam normalnie.
Nie, M P siedem tak, ale mi chodzi o... Weź sobie kałacha kup.
No ja mam, ja cały czas gram z kałachem i jest okej.
Grałem kałachem rozgrzewkę i, i zabijałem bardzo mocno, więcej niż zawsze.
Do, dobrze jest, no.
A ja, ej, wiecie, gdzieś w szczurze splantuję.
O kurde, to jest dobre.
<laughs> Dobra.
No ja pierdolę, Kampina.
No przecież z tego się nie da strzelać, no.
Kampina A.
Bananiną. O, mi-, mit jest.
Trzech na bananie.
Dobra. Aj. Z diglem na bananie.
W ogóle jakieś te bronie mają dziwny rozrzut.
No, ciastko, dawaj.
Jeden został.
Na bananie był.
Wszedł już chyba do tego.
Defuję, dawaj.
No Jezus.
No ty, nie no.
<laughs> Jen.
Wierzę w to. I jak, ile tutaj def jest? Też taki sam?
Tak, defis
No chyba tak.
Szybko zdefował, szybko jakoś.
jest taki sam.
pięć sekund miał, najwi- najwidoczniej miał defa.
I nie wierzę. Mogę.
Nie, ja nie wiem, czy to, czy to jest coś ustawione, że ja mam większy recoil tutaj, czy coś.
Dobra, teraz na bananie bym tu gdzieś splantował.
Stałeś pewnie jakiś plugin. Wkładaj się ze straganem.
Plantuję.
B S jest na B.
Aha. Idzie z mida. Dostał. Aha, palę się. Leży. Nice. Dobra, jeszcze z jedną rundę, albo dwie. I zmiana stron.
M K sobie zabrałem komuś. Gdzie plantujesz? Janusz, chodź w apartach plantujemy gdzieś.
Czemu że się zmutowany?
A, sorry, sorry.
<laughs> Nieźle, nieźle.
Ty wszystko widzisz.
No.
Dobra, bomba w aparcie u nas.
Coś ci się <laughs> zmieniło, wiesz?
Ale masz dźwięk, kurwa, głos dziwny.
No, szumy ta, takie masz.
Sorry.
O, <laughs> jest dobrze teraz.
Ja wiem, bo drodzy widzowie, ja mikrofon zamówiłem wczoraj. Będzie nowy. Bo ten się psuje.
Gdzieś jest?
Jest na C T, Tero. Idzie na mida.
Idę do, do tej paki, o.
Gonię za nim.
A, dobra. Dobra, jeszcze je, jedna i restart. Może się uda nam wy-, wygrać w C T.
Ha.
Patrzę banan.
Ale granat poszedł pięknie.
<laughs> Pięknie.
Co to jest?
Kurwa mać. Biblioteka.
City padasz.
Nic nie widzę. Aha, super.
Wiem to.
osiemdziesiąt coś trzech, nie.
Plantuj normalnie na bananie.
Tu
Jakie rymy, jakie rymy.
<laughs> Dawaj tu.
Ciastko, czemu ty tak rymujesz i nie czujesz?
Nie wiem.
Był od C T.
Ładny flashbang.
Już banan.
Mam dwa H P.
Mówisz, jak mnie to interesowało, ale dobra.
Eee.
No, nice. Dobra, jest siedem jeden dla nas. Trzy rundy, żeby wygrać.
Oj.
Ciekawe jak to tutaj <laughs> w
Oj.
Ja, ben, ja będę musiał po tym...
C T.
Zabijmy ich szybko.
Nie wiem, czy mam P dwa tysiące w ogóle.
Gdzie oni są?
Oni sobie gdzieś na respie splantują.
Kurde, gdzie, gdzie oni pobiegli?
W apartach są, w apartach są bankowo.
Tutaj chyba, no.
Tak.
Um.
Party?
Może w tej kuchni tu. O właśnie.
O kurwa, jak się skapili, ty.
O Jezus, to ciężko, ty. <laughs> Nie da rady.
No, dwóch zabiłem, jeszcze jeden. No bo jeszcze na dwóch.
Dwóch jest, no.
Żony z tą pukawką to może.
<laughs> Pukawka. Ja miałem taką broń kiedyś, że się ziarenko
Ta.
A no?
kukurydzy, balon i z, ten, gwint.
I z, ta, z tego, z napoju jakiegoś.
Gwint. Tak, i to, to jest dokładnie ten sam dźwięk.
W, ku w kuchni jest, tutaj. Na lewo.
O Boże.
O Boże!
<laughs> Dawaj, defuj. No, nice, ale ugrałeś pięknie.
Pukawką na ziarenka, no.
A co do, do tej pukawki, to kamieniami się fajnie strzelało.
Kamieniami, kurde, weź człowieku, to jest wyrolu.
<laughs>
Jakimiś pestkami z jakichś kurwa owoców też fajnie było, polecam.
No, najlepiej się strzelało z, na S G.
Wezmę uspa.
I tyle. Zresztą miałem milion karabinów.
Czy jest osiem jeden? Nieźle,
Nie pyskuj.
Dobra.
nieźle.
<laughs> Powiedziałeś mi czegoś.
No ja wiem. Pana jeszcze jeszcze mu bardziej powiem. Pyk! Aj, nie trafiłem.
Ja, to, ja idę za nim i go mu mołotowa na pod nogi rzucę.
Będę musiał po tej...
Chodź ze mną.
I ty mogę ci rzucić molo pod nogi?
Nie. Znowu ch- chyba tam pobiegli do tego.
Kampią się gdzieś, bo zaplantowali od razu.
Znowu w tym samym miejscu.
No.
Czy w tym, w Narni jeden siedzi.
O jeloś, osiemdziesiąt cztery.
Odsuń się. Odsuń się.
Dobra, uciekam.
Tam jest jeszcze strzech.
Idę.
Czekaj, plecy spróbuję zrobić. Może zdążę.
Dobra, obserwujemy ciastka.
Jest w drugiej części apartu. Jeden chyba wiem.
O Boże, ostatni jest koło Narni, koło Narni.
A, na balkonie jest.
Obity, ob...
No, skacz, ej! Dasz radę?
No.
Da radę?
No.
Ech, nie.
Nie. Jest tam, jest, jest tam, jest tam, jest tam, balkon.
Ajaj, wejdźcie <laughs> normalnie.
O, mam coraz mniej czasu, trzeba się pośpieszyć.
Schod jest.
No jak pierdolony monitor!
Ajej.
Nic nie widać, na schodach stał. Cztery ammo. No nie, dobra.
A, już nie zdąży chyba.
To już lip. Defuj na raz.
Dawaj, weź spróbuj. Będzie?
Hmm.
Ajeja. Mogło cię udać.
Nie, nie rozbroiłbym tego, bo już mi wbiegł na plecy.
Nie wiem, jak ja się my to musimy wykierować, nie?
osiem dwa.
Tak, bo nikt tu nic nie gra.
Ej, czemu ja? Aha, dobra, bo wezmę ja stron, dlatego zamykam.
Ale oni cały czas w tym jednym miejscu plantują.
No wiesz, dobre miejsce.
No.
Chamsko.
W głowie jest.
Kurde no. Chyba nie da rady tu w C T.
No proszę, gdzie indziej zaplantowali jednak.
Ciężko. W krzakach ty. Dobra, osiem trzy. Jeszcze dwie rundy.
Noż! Jezu. A, ciasko awczy.
Jawczak.
Dobra, zabiłem. O, la lagi coś.
O, jakieś lagi są jeszcze.
Przylagowało. Kurde, gdzieś za tym smogiem jest.
Flash. Na samym środku.
O, siedemdziesiąt dostał.
A tu jest. Kurde, nie mam... Jeja.
Nie było mnie stać na nic lepszego.
Przeładowywałem. <laughs> Ale zwaliłem to. Masakra.
No, wieczorem też.
Aha.
A może rano?
Nie, chyba nie. Chyba lepiej wieczorem.
Smoka dali na mida. Ze szczura zabiłem.
Ja to chyba jakimś rakiem jestem, a nie recoil. sześćdziesiąt sześć dostał.
Banan jeszcze był, nie?
Gdzie jest paka?
W szczurze chyba, wiesz? Ale nie jestem pewny.
Nie. Nie, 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 nie.
Biegnę. Gdzieś tutaj chyba przy respie, nie?
O.
Za sianem, za sianem jest.
O. Kurde, w pałacach jest dwadzieścia pięć H P ma. I szybko do zasianem wejść.
Dobra. Gdzie ona jest?
Za sianem.
Za sianem.
Dobra, jest. Jeszcze jedna runda. Ciężko. Ło, jaki ten, efekty. Dobra, dziewięć, cztery.
Trzeba szybko załatwić.
Hmm. Ostatnia rundeczka, musi siąść.
Dobra, lecę mid też.
Aż skauta kupiłem.
Ja meczkę mam.
Oho, A W P se kupił, świetnie, mam dwadzieścia H P już. No i skrócił do tego pałaca od, e, do naszego, do naszych pałaców skrócił.
A gdzie?
Dobra, jednego zabiłem. Paka jest też tam w tej kuchni takiej.
Balkon!
Minus?
Dzięki za broń, ciastko, ja sobie tu podniosę ją.
Gdzie, gdzie on w ogóle bomba jest?
A W P ma tam.
Kurde, on jest w tej kuchni tam. Co Johnny nie...
Znowu tam splącili.
No, i z A W P jest, więc ciężko będziecie mieli.
Nie zdążyłem już tego chyba odbronić. O bo...
Ajaj.
No.
Jak się skampił?
Kurde.
Grzegorz pięć siedem, wiesz, taka opcja najlepsza jest chyba.
Dobra, dziewięć pięć.
Kup ktoś defa.
Ja kupię defa, mogę jeszcze coś dropnąć. M P siedem leży.
Nie, dobra, ja pięć siedem wolę.
Dobra, M P siedem ma.
Ja mam.
No jeszcze, jeszcze ktoś wchodzi.
Się na respie. A, dobra.
Jeszcze ktoś wchodzi.
Kurde, znowu A W P. Ojej.
E, minus sześćdziesiąt. Zawupy. Planci tam gdzie zawsze.
Ojej, no jak? Tam jest dwóch. Dostał ten z A W P.
No, pier... Jeszcze na bananie.
Kurde.
No zabij tego zawupy, on mało H P.
Robiłem, ale... O Boże.
Ajajaj.
Dobra, ostatnia runda, bo...
No. Albo wygramy, albo przegramy.
Kur... O, cio-, ciota z A W P gra to.
No, ciężko, ciężko jest w C T trochę.
My tak wszędzie plantowaliśmy na Jana, nie? Oni specjalnie w takim chamskim miejscu, gdzie ciężko
No.
<laughs> No, żebyśmy przegrali.
wejść. O, już na, na blisko, już jest na B.
Na B chyba, nie? Zaplantowali. Banan po headzie. Zginął.
Chyba znowu w tych apartach.
Ta? Kurde.
Tur.
Ta? A paka tutaj jest.
Gdzie za...
U nich jest w tym, w domku. Defuje.
Defuj, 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 defuj.
Dwa. Jeny. No nie.
Kappa, nie? Nie wiem, gdzie on jest.
To chyba na drugim midzie był. Dwa. Jest! Udało się.
O!
Także udało nam się wy-, wygrać. Mapka jest w opisie, jak ktoś chce. Linki do kolegów też, do fanpage'a też. I cześć.
Cześć!
Na razie.